Dzień dobry. E, tutaj Radio Barbara. E, chciałam przedstawić Wam dzisiaj e, nową, e, nową zabijaczkę do much. Oto i ona. Zielona. Trochę zepsuta, ale tak specjalnie. E, trochę zepsuta, łatwa do zawieszenia. Tadek, mój brat Tadek pokaże, e, jaką muchę nią zabił. A dokładnie tata. Popatrzcie. Oto taka mucha. Zwykły gies. Trochę nie widzicie chyba, nie? <laughs> Widzicie teraz? Mucha. <laughs> No. A mamy jeszcze jedną rzecz. <laughs> Stare, maj- stare moje majtki. <laughs> A to rabarbar mojej mamy. Trochę zepsuty, nie rozłożył się, ale może być. A nowe packi do much można y, zakupić w sklepie Radio Barbara pod numerem, y, pod numerem y, ulica Katowicka pięć przez dziewiętnaście, e, Warszawa. No, mucha, znaczy się packi na muchy. Z tymi packami na muchy można zabijać bardzo różne, e, bardzo różne e, te owady. No a e, jak, jak zabijasz owady, no to przynajmniej masz z tego jakiś pożytek. A tutaj teraz przyszła moja siostra Zosia.
Majeczkę.
<laughs> Moja siostra Zosia jest bardzo śmieszna. Do widzenia, papa.
Jeszcze taniec głupka.
Najwyraźniej mój brat Tadek to mucha.